Andras Varga, a jego rywalem będzie zawodnik grupy Global Boxing. 6 zwycięstw, 1 remis, 3 wygrane przez KO. Michał Chudecki. No tutaj Andras Varga 57 750, także mógłby boksować nawet dwie kategorie niżej. Pięściarz z Węgier, tylko 57 750. Dzisiaj kolacja jest w pakiecie. I Michał Chudecki. Przypominam, kategoria lekka, limit wagowy 61 kg, 235 gram. 61 800, 61 800. Tutaj ciekaw jestem dyskusji z superwizorem, czy to jest bezpieczne, bo jednak dosyć duża dysproporcja, biorąc pod uwagę tę kategorię, to jest prawie 4 kg. I co robimy z tą sprawą?
Trwało jeszcze 2 godziny zupełnie co innego. Tak samo jak w dół, jak tak i